Jest to wystawa dwóch malarzy, którzy są przyjaciółmi, którzy rozmawiają o innych tematach, ale się okazało, że też rozmawiają za pomocą obrazów. Taki był pomysł, żeby obrazy nie stały w pracowni, tylko jednak, żeby je pokazywać świeże rzeczy. Także to są rzeczy, które są malowane przez ostatni rok, półtora.
Mi się wydaje, że one są najbardziej o współczesności, o tym, co się teraz dzieje. Jakby to są wyjęte zdjęcia z gazet, jakieś takie zapiski, coś, co przemyka przez głowę.
Rozumiem.
Marzeniem moim jest, żeby sztuka en bloc cała wróciła w rewiry piękna, a nie brzydoty, obsceny i tak dalej. W związku z czym to jest też wystawa o jakichś podstawach piękna.
Teraz najbardziej mnie interesuje to rozbicie obrazu na te punkty i sam proces malowania tych punktów jest jakimś takim ciekawym doświadczeniem.
Ta jedyna wolność, którą jak gdyby, która została w tej chwili, prawda, która została taka, że ją masz w ręku, to jest właśnie prostokąt.
Ja uważam, że należy po prostu ludzi kierować na piątek i w piątek zrobić tą akcję.
Przyjdą tak czy tak, czy się to odwoła, czy nie, że to jest niefajne wobec nich, bo ludzie, oni chcą
To jest tak wobec ludzi niefajne, bo ludzie nie są winni, że sobie ktoś
No
przyjść.
wymyślił jakiś wiersz.
ale ja też nie jestem temu winny, no.
Jasne, ja dobra.
Tak wymyślili i tak jest, no. Jedźmy się do domu, wiesz, pomyślimy nad tym po prostu to i tak dalej, no.
Piotrek, masz rację, się nie denerwujmy, tylko po prostu zobaczmy, co to jest.
No.
Na razie.
Yes.